Program zawiera treści wygenerowane przez sztuczną inteligencję oraz zbereźne wyrazy. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania, chociaż i tak mało kto to ogląda.
Dzisiaj opowiemy Wam o człowieku, który wielokrotnie pokazał śmierci środkowy palec, jednocześnie tocząc z niej bekę. O człowieku, który w brawurowy sposób rozprawił się z istotą ostateczną. O człowieku, który przemierzył pół świata, by ratować swoją córkę. Poznajcie Josepha Joestara. Już dziś w dziwacznej historii bez cenzury. Chwila, ja nie jestem drewniakiem. Jeszcze raz.
W dzisiejszym icebergu poruszymy temat popularnego niegdyś syntezatora mowy mekatron. Strona ta była oparta o sztuczną inteligencję i pozwalała wygenerować zdania głosami postaci z gier i filmów. W tym icebergu zahaczymy też o inne strony umożliwiające klonowanie głosów oraz różne osoby związane z tą technologią. Anoniman Piotr, obecnie pracujący w ElevenLabs, był jednym z pierwszych youtuberów korzystających z Gothic Bota. Jego dubbingi są najlepsze na świecie. Kurna, kto to pisał? Do trzech razy sztuka.
Dobra, uznajmy, że głos Gothic Bota to mój kanoniczny głos. Zacznijmy od początku. Witam w ten słoneczny grudniowy poranek. Dzisiaj pokażę Wam możliwości sztucznej inteligencji, jakie poznałem w tym roku. Będą między innymi zabawne ilustracje, piosenki i nawet książki. Zacznijmy zatem z grubej rury.
Kurna! Bez kitu wieje nudą na tym zamku.
Chłopie, prawdziwy wojownik zawsze dąży do pokoju.
Zastanawiam się, co porabia Ganon.
Wasza wysokość, Ganon i jego słudzy przejęli wyspę Koridai.
Hmm, jak możemy pomóc?
Zapisano, że tylko Link może pokonać Ganona.
Czad! Wezmę swoje sprzęty!
Nie ma czasu. Twój miecz wystarczy.
Dostanę buziaka na szczęście?
Chyba se jaja robisz.
Sprawa daba! Wyruszamy!
Wow! Co to za zdradzieckie mordy na dole?
Te mordy to oblicza zła. Musisz je wszystkie zgładzić.
W takim razie zabieram się do roboty.
Oto twoja mapa. Dokąd chcesz się udać?
Oliwa, lina, bomby? Chcesz tego? Przyjacielu, to może być twoje, o ile masz przy sobie dość rupii. Wybacz, Link, ja nie daję na krechę. Wróć, kiedy będziesz ociupinę mm, bogatszy.
Teraz będą obrazki na podstawie słów piosenki.
Gaze upon the stars tonight, smile and pain will fade away.
Words of mine will turn to ash when you call the last light down.
Moon reminds me of your grace, all the love I can't repay.
Rest and know that I will pray. Farewell, my dear old friend.
Moods Oh, remind me of your grace, faith care. Oh, the love I can't repay. Motion.
Oh, remind me of your grace, faith, care. Oh, the love I can't repay.
Ale w przeciwieństwie do niej wcale nie są słone. Powidła łasucha. Majonez! Wygląda jak gówno, a smakuje jeszcze lepiej.
Nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
A teraz Minthara przeczyta wam fragment Akademii Pana Kleksa. Nie mam czego wam pokazywać, więc wkleję tu randomowe obrazki ze Stable Diffusion. I tak, wszystkie wygenerowałem sam, na moim sprzęcie.
Jan Brzechwa, Akademia Pana Kleksa. Czyta minthara wygenerowana przez syntezator mowy ElevenLabs. Nazywam się Adam Niezgódka. Mam dwanaście lat i już od pół roku jestem w Akademii Pana Kleksa. W domu nic mi się nigdy nie udawało. Zawsze spóźniałem się do szkoły, nigdy nie zdążyłem odrobić lekcji i miałem gliniane ręce. Wszystko upuszczałem na podłogę i tłukłem, a szklanki i spodki na sam mój widok pękały i rozlatywały się w drobne kawałki, zanim jeszcze zdążyłem ich dotknąć. Nie znosiłem krupniku i marchewki, a właśnie codziennie dostawałem na obiad krupnik i marchewkę, bo to pożywne i zdrowe. Kiedy na domiar złego oblałem atramentem parę spodni, obrus i nowy kostium mamy, rodzice postanowili wysłać mnie na naukę i wychowanie do pana Kleksa. Akademia mieści się w samym końcu ulicy Czekoladowej i zajmuje duży trzypiętrowy gmach, zbudowany z kolorowych cegiełek. Na trzecim piętrze przechowywane są tajemnicze i nikomu nieznane sekrety pana Kleksa. Nikt nie ma prawa tam wchodzić, a gdyby nawet komuś zachciało się wejść, nie miałby którędy, bo schody doprowadzone są tylko do drugiego piętra i sam pan Kleks dostaje się do swoich sekretów przez komin. Na parterze mieszczą się sale szkolne, w których odbywają się lekcje. Na pierwszym piętrze są sypialnie i wspólna jadalnia. Wreszcie na drugim piętrze mieszka pan Kleks z Mateuszem, ale tylko w jednym pokoju, a wszystkie pozostałe są pozamykane na klucz. Pan Kleks przyjmuje do swojej akademii tylko tych chłopców.
których imiona zaczynają się na literę A, bo jak powiada, nie ma zamiaru zaśmiecać sobie głowy wszystkimi literami alfabetu.
A i mam też osiemnastogodzinny audiobook z Astarionem. Tak właśnie wygląda narzędzie na stronie ElevenLabs. Plik P D F został podzielony na rozdziały. Zaraz jakiś uruchomimy.
Sądzę, że z tym sobie poradzę. Co jeszcze? Przede wszystkim będziecie musieli dowiedzieć się, jaki pakt zawarł Misquamacus z Aktunowichio.
A gdybyście nie wierzyli...
Nad tym wszystkim unosił się cierpki zapach. Był? Spytała. Się poddać. Otwórzcie się po raz pierwszy! Otwórzcie się po raz drugi! Krzyczała władczo Amelia. Pełnieni bólem, zdezorientowani, zabłysło czerwone światełko. Po paru próbach udały przedmioty. Amelia przyszła i odnalazła mnie. Ziemi, co tylko chcesz.
I jeszcze na koniec jeden bajer, Kapitan Bomba w kilku językach. Musiałem zasłonić flagami, żeby gruba z Walaszek nie przyczepił się o prawa autorskie.
You greedy pig.
When pig wants to be successful in business, it has to be greedy. Farewell, Officer Gwoosh.
Ty chamtivé prase.
Když prase chce dosáhnout úspěchu v podnikání, musí být chamtivá. Sbohem, praporčík hluchý.
Du gieriges Schwein.
Wenn ein Schwein im Geschäft erfolgreich sein will, muss es gierig sein. Auf Wiedersehen. Fähnrich Gusch.
Jak chcecie subskrybować, to proszę bardzo. I tak nie wiem, co robić z tym YouTube'em. Dobranoc.
Raj, w którego nocą w snach, jak ja to nie no raj, daj nam seks, gnaj.